Zimy w tym roku nie będzie. Nie będzie śniegu. Spójrzcie na drzewa. Szykują się już do wiosny. Pączki, tak jakby lada moment chciały wypuścić młode listka. I to nie jedno drzewo. Praktycznie wszystkie. A gdybyście wybrali się na wycieczkę do lasu, w lesie jest o wiele cieplej i tamta wegetacja wygląda o wiele widoczniej, że tak powiem. Po prostu widać małe listki. Baśki, które wyskakują na Wielkanoc, wychodzą już teraz. Spójrzcie na pędy dzikiej róży. Spójrzcie na krzewy. Leszczyna. Orzech włoski. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to tak, jakby za chwilę miał wystrzelić ładnymi, świeżymi listkami. Spójrzcie na sierść swoich zwierzaków. Dlatego w tym roku, i to jest moje zdanie, zimy nie będzie takiej jak zawsze. Nie będzie dużo śniegu. Może być troszkę mrozu i przyjdzie wczesna wiosna. A zobaczcie, że krety też ryją jak szalone, więc moim zdaniem zima będzie raczej tylko kalendarzowa. Więc jeśli się film podobał, subskrybuj kanał, komentuj, łapka w górę, w dół i zapraszam na kolejne filmy. Golden Boy Poland.